Dobra. Zrobiło się to jedno żelazo. Teraz by to wypełnić drewnem, tylko nie mamy drewna. W tym problem. Słuchajcie.
No.
Że nie mam drewna, żeby to czymś obudować. W sensie od środka, wiesz. Bo ja zawsze Właśnie dlatego zbieram drewno, ale wiesz, jak oglądałeś moje odcinki z pierwszego sezonu, ty, a może to nazwę sezon drugi, ale po prostu, nieważne.
Mhm, no to Lipton. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. No.
Nazwijmy to pierwszy sezon. Jak oglądałeś moje odcinki z pierwszego sezonu, to mówiłem też, że ja lubię wypełniać na przykład jakieś domki w skale jakimś właśnie drewnem czy czymś.
No. A.
Bo ładnie wtedy wygląda.
A, no takie, no.
Ogólnie dużo moich kolegów, którzy grają w Minecrafta, nazywają mnie dekoratorem wnętrz. Chyba już to mówiłem. Ale mniejsza o to.
Serio?
Nie wiem, jakoś mi się tak wydaje, że już to mówiłem.
Nie, nie mówiłeś tego.
Nie?
A ja na swoim świecie robię sobie zejście w dół, żeby sobie portal zrobić.
Spoko. No jeszcze urośnijcie trochę.
Czyli tak, czy teraz to... I przez to marnuję swój netherite'owy kilof.
Dobra, to już sobie przerobię. No spoko, trzeba by było jeszcze wykopać jeden Kto wyszedł?
Jak śmiesz?
Aha, musiałem wyjść na chwilę.
Aha.
Tak. Jak ci? O Jezus.
Dobra, ja chyba idę sobie YouTube'a poprzeglądać, więc pa.
Aha, to się ma. W taki sposób nas opuszcza. O, węgiel.
Nie wiem, co nie
Co? Ty, no nie wierzę! Stary, zobacz, co jest pode mną.
Nic, no to 9%, to zapuszczę twojego live'a.
Ej, zobacz, co jest pode mną.
O kurna.
Ty...
Czy dlatego nie mogę spać przez potwory?
Nie. Nie miałem jeszcze takiej sytuacji.
Tak.
Miałem?
A, okej.
Nie przypominam sobie.
Może... No przecież na odcinku, że nie możesz spać, bo wokół są potwory.
Geronimo. A pamiętam, to był ten cave, co ja go odkryłem w pierwszym odcinku i prawie zginąłem przez pająka.
I to... Ty!
No.
Ty, bo tam gdzieś był kanion!
<laughs> Jak się to zaczujesz?
Tam gdzieś kanion był, w pierwszym odcinku z drugiego.
Aż wiesz, co mi się przypomniało z tego ostatniego odcinka?
No.
Jak żeś rozwalił torcza i przestał się witać.
<laughs> Ale potem się z powrotem przywitałem. To było ciekawe, nie?
Wiem, ale to było śmieszne moim zdaniem.
Znaczy wiesz, to było też takie... Nie było zamierzone, żeby rozwalić torcza, ale zamierzone było, żeby... W sensie, jak rozwaliłem przypadkowo tego torcza, to mówię sobie: a, wykorzystam tą sytuację i zrobię taki wstęp.
<laughs>
Bo to by to dobrze wyglądało dosyć.
Lol. No, zachowałeś się jak przykładowo taki, nie wiem, taki jawor.
No jestem Polakiem cebulakiem, no to co mam zrobić, no?
Czy kwadratowy i gówniany.
Dobra, i to ostatnie. I teraz.
Dobra, ja sobie Apexa odpalam. Wczoraj zrobiłem 4 winy Bloodhound.
4 win Bloodhound. Nice.
No to w jeden dzień.
Ty, a może tego nie zabudowywać i po prostu to zostawić takie? Tylko tutaj dorobić.
Nie, weź zabuduj, będzie ładniej. Weź zabuduj, będzie ładniej.
Ta? Tylko na dwie kratki czy na trzy?
No tak to może ci łatwo jakiś potwór nawet wejść.
Poczekaj, na... Jak? Gdzie? Jak? Gdzie potwór? Co? O czym ty gadasz? W jaki sposób niby?
No jak na przykład zostawisz drzwi otwarte, to może ci taki...
To równie dobrze, stary.
Zostawisz drzwi otwarte i ty gdzieś pójdziesz, to może ci taki creeper tu wleźć i coś wybuchnąć.
Tylko że nie wybuchnie sam z siebie.
No, ale przyjdziesz, nie zauważysz, że nagle tak...
Jak z tego drugiego odcinka, kiedy robiłem tę farmę. Farmę robiłem. Pamiętasz? Gdzie mi creeper wybuchł.
Nie pamiętam.
Jak mi tyły robił.
Aha. No to chyba, no bo to chyba nie, ten, nie pamiętam tego.
To nie zabudowuję tego jakoś całego, ale tak żeby nie, dobra, te dwa zostawię tylko.
Ty wiesz, że u mnie na telefonie byłeś na stronie głównej, u mnie?
Uuu, fajnie.
Ale raz byłeś też, raz miałem ciebie na głównej na kompie, a raz na telefonie.
Nice.
Więc sufit też by się przydało zrobić. Bo jest ugly so much.
Jezus, jeszcze 10 leveli.
Jezus Maria, jak ta łopata szybko się kończy.
O.
Sufit tu kończymy. Dobra. Ojoj. Postawimy tutaj drewno.
Jezus, ja chcę już dropnąć te fragmenty pamiątek, żeby sobie do Bloodhunt kupić.
Oj, prędko tego nie zdobędziesz.
Mam 74 level, wczoraj wbiłem chyba z jakieś 5. Ogólnie ostatnio gram więcej w Apexa niż w jakiekolwiek gry razem wzięte.
Ta? Więcej grasz w Apexa.
No.
Ej, Nixon. Poczekaj.
Ja nie jestem Nixon.
O Boże, Nixon, Natsu.
<laughs>
Mylicie mi się cały czas. Natsu, spójrz proszę, czy to wygląda ciekawie? Jakby to były takie belki.
Ja ogólnie, mógłbyś zrobić coś takiego, że na przykład postawił szkło,
Szkło?
na górze wziął tak z kobla zamiast tego dyrta i tam lawę wylał, żeby tak spoko to wyglądało.
Ale gdzie? Gdzie? Zamiast tego dirta?
Zejdź w dół do tej.
<gasps> I tutaj na to...
Nie, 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 nie. Jak spojrzysz w górę, żeby to rozwalić.
Nie. No. Mam to rozwalić?
Tego dyrta, tam dać lawę i jakby pomiędzy tym... Nie, nie, nie to!
Zamiast tego dirta dać szkło
Pomiędzy tymi takimi słupami co zrobi. Tak, tam lawę i po tym szkło.
i lawę tam dać. Tylko wiesz co, jaka to jest grubość? Nie, wiesz co, bo jak tutaj...
Czy nie wylewało?
Nie, zobacz, bo jak tutaj dam... To nawet tutaj musiałbym, stary, dać...
A no.
Jakbym to zrobił poziom niżej, ale kurde, nie chce mi się teraz tego całego rozwalać. Dobra, mam pomysł, stary. Zrobię w podłodze.
To będzie dobry pomysł chyba, nie?
Oja.
W podłodze, dawaj.
Tylko żeby ci się skrzynki nie zapaliły.
Ale przecież szkło mi się nie zapalą. Przynajmniej chyba nie powinny, nie?
Wiem, ale mogą i tak.
Mogą? O ja pierdzie.
Nie znaczy nie wiem, no.
Mi się nie wydaje.
Raczej nie powinny, ale nikt tak nie powiedział.
Wiesz co, mam pomysł, poczekaj.
A. <laughs> Twój świat testowy.
Mój świat testowy, czekaj. Weather clear. Lawa. Wiaderko lawy. Skrzynia i szkło.
Drewno.
Nie, bo drewno to wiadomo, że się zapali. Czekaj. Gdzie by to tu zrobić? Co ty tu robisz? Spierniczaj. Czekaj.
A wielki portal.
No. Nie.
Na kobla środkowym przyciskiem myszy.
Co?
No jak klikniesz środkowym przyciskiem myszy na kobla, to wtedy go dostajesz.
Co? Nie rozumiem.
Wyrzuć ten kamień do wody.
No. <gasps> O, kozak, nie wiedziałem. Dzięki.
Widzisz?
Poczekaj.
Tylko na creative.
No wiem, domyślam się, bo chyba nie na survivalu, nie? Trzy osoby na streamie, kimkolwiek jesteś, witam cię.
No, to było zapa takie diaksy. <laughs>
Serdecznie. Czekaj, rozleję tutaj tą lawę. O nie.
To, że pewnie laser jest, nie wiem dlaczego.
Masz takie przeczucie. No gdzie tu jeszcze to? O. Dobra. I teraz... Tak by to zrobić.
I teraz?
O, teraz są cztery osoby.
No tak.
Witam wszystkich serdecznie. Ojoj. Dobra. I teraz jakbym tu postawił skrzynkę. No nie, stary, nie kuta! Nie, nie, nie spali się. No co ty gadasz?
No to git.
W ogóle nie wiem, czy się da spalić skrzynkę. Chyba że jestem jakiś upośledzony. Ej, chyba się nie da nawet.
Wiem. Mogę, ja wiem jedno, że jak masz kowadło, nie?
No.
I o, masz nowego obserwującego.
Wilku, dziękuję za obserwowanie, bardzo to doceniam. Ty no, nie da się, naprawdę podpalić.
Jak masz ten...
Nie no, dobra, nie da się.
A. Jak masz kowadło i dasz na nie, znaczy nie name taga, tylko tabliczkę z jakimś napisem, to ono się nie niszczy.
Aha. A co jak jest bez napisu, to się niszczy?
Bo ja tak robiłem i moje kowadło się w ogóle nie niszczy.
I teraz ciemnica jest, no. A, dobra, bo miałem...
Nawet robiłem to na tym świecie, jak graliśmy, co wiesz, ten online taki.
To czekajcie, tu postawię pochodnie. Pyk. No jest, prześpię się. Wiem niestety, że mam stereo. Dobra, potrzebujemy piasku. Oczywiście, chociaż nie, ja tam miałem jakieś szkło. 32. Chociaż najpierw by się przydało tutaj samą tą lawę wylać. Chociaż pod tymi skrzynkami chyba też by się przydało to zrobić. No ja pierniczę, no.
<laughs>
Czekaj, bo jakby to zrobić, bo jak tutaj ta lawa będzie, to... Będzie... Chociaż nie, nie będzie widać tego dirta. No to dobrze.
Nie wiem, może nie, może tak, ja to nie wiem.
Nie, nie powinno być. Dobra, poczekaj, teraz muszę stąd wyjść. Gdzie moje wiaderko? Jest moje wiaderko.
Nie wiem.
Wiaderko najlepsza rzecz w tej grze. Czekaj, ta lawa była tam, co mi prawie las cały spaliła.
Mam dla ciebie challenge.
No. Cimśniesz.
Walnij wiatr z góry.
Co mam zrobić?
Gorąco to wali.
Czekaj.
Co mam zrobić?
Nawet mogę na Minecrafta wejść i pokazać, jak się wiadro wali.
Walnąć wiadrem z góry?
Nie, że wejdziesz na jakąś górę, przykładowo na swój domek nawet. I masz wiaderko wody. Skaczesz i przed upadkiem wylewasz szybko wiaderko wody.
A, te takie triki, ta?
Masz?
Ta. Oglądasz?
No. Dawaj, ciśniesz wiadro.
Dostaj. Water Bucket Challenge.
Jak nie, to idziesz po michę wody i wylewasz na siebie.
Co, bo ja mam tam jakieś Ja mam wrażenie, stary, że tam gdzieś będzie jakiś zatopiony statek.
Nie wiem. Ale jak nie zrobisz, to robisz Ice Bucket Challenge, że bierzesz jakieś wiaderko, zimna woda i na siebie.
Okej. Czekaj. Aha, okej, dobra.
Nie zrobiłeś, nie zrobiłeś, nie zrobiłeś.
Mam Nie, nie zrobiłem. Mam 20.
Pół serca ci zostało.
Co? Wiem.
Serca.
No wiem. Muszę coś zjeść. Kurde, ja chcę w końcu te krówki zabić.
Masz ich jeszcze za mało.
Racja. Chcecie?
Tak. Tak. Bo one mogą uciec przez jak otworzysz tą ramkę, nie?
A wy? Wiem, domyślam się.
To weź dywan i na tą ramkę i będziesz po prostu tak przeskakiwał do nich.
Wiem. Co jest? Ty czekaj, coś mi się pali. O kuź. Ja pierniczę, ale fail. Nie, pal się! Mówiłem, że to będzie zły pomysł, Natsu! Ja niczę.
Masz! Wodę masz!
Ale woda tu nic nie pomoże! Fuck it, no!
Storage banana. Rest in peace, kill of banana. Rest in peace, 20 level banana.
A cicho bądź. To był beznadziejny pomysł.
Nie.
Tak! Ty, a jakbym postawił szkło najpierw i pod tym lawę?
A jak to się mogło stać, skoro to było tak daleko?
<sighs> Lawa, mój drogi, nie ma granic.
Rip.
Dobra, wiesz co, zwykłym koblem to po prostu zrobię.
Przynajmniej będzie fajna rzecz na odcinek.
I taki stary tytuł filmu: Dom w płomieniach. O jest.
No właśnie. Do wspomnienia. Zapisz z live'a z Twitcha.
Ale fail.
Ja już czekam, aż to wrzucisz.
Kurde, i Kirow też poszedł srać. W ogóle wszystko poszło. Ech.
Nie listery, dużo irona masz.
No może mam dużo irona, ale też dużo rzeczy straciłem. 20 poziom miałem! Dobra, szybko to się na szczęście nadrobi, ale...
Przed chwilą Rest in Peace 20 level banana.
Cicho już bądź. Nawet drewna nie mam teraz. Ale drzewka przynajmniej urosły.
<laughs> Seksa sobie załatw.
Smutno mi. Co? Co mówisz?
Siekiera.
Właśnie, ale żeby zrobić siekierę, potrzebuję drewna, żeby zrobić drewno, potrzebuję drzewa, żeby zrobić drzewo, to potrzebuję sadzonki, a żeby zrobić sadzonkę...
A miałeś patyki.
Wiem, ale żeby zrobić sadzonkę, to potrzebuję drzewa, a żeby mieć drzewo, potrzebuję sadzonki, a żeby zrobić sadzonkę, potrzebuję drzewa, logiczne, nie? Czy nie? Boże, najgorszy odcinek na świecie.
XD.
Chociaż nie, jeden odcinek go przebija, wiesz który? Gdy w sezonie pierwszym wszedłem do kanionu i ginąłem tam co chwilę.
No.
Nic z tego nie przebije.
Aha.
Dobra, więcej nie zasadziłem. Ale gimme sadzonki!
Masz dziurę w tej szybie?
Co? Jaką dziurę?
Idź za domek i zobacz te szyby. Czy ty nie masz tam dziury? Czy mi się tylko wydaje?
Nie. Wydaje ci się. Nie. Tu wszędzie mam.
No. Dobra, no.
Mam. Ja pierniczę.
Laser! Witam cię na streamie! Natan, cicho bądź. Bo laser tak chce.
Dobra.
Czekaj.
Dobra, to się mutuję.
Trzeba to naprawić, Boże. Laser, widziałeś tą tragedię? Proszę powiedz, że nie widziałeś.
Dobra, jestem.
Aha.
Halo, banan, jesteś?
Ja. O nie, no tak, widziałem, ale znaczy tak, tak, słyszycie, ale nie, dlaczego?
Ała!
Co?
Mikrofon.
Ale co? O, mikrofon.
No nie, nie mówiłem ci, że jesteś normalnie...
Zmutuj se go i oglądaj na streamie.
Kurde. Masakra.
Nie wiem, co się dzieje.
A ja też nie wiem. Ale to dobrze nawet wygląda. Dobra.
Nie, tata.
Czekaj, żeby zrobić tą ramkę na Później nie słuchaj się Natana. No wiem, już się nauczyłem. Czekaj, żeby zrobić ramkę, to trzeba patyki. Tak, dobra, bo myślałem, że drewno, ale patyki. Czyli ja tam mam chyba na razie skrzynek, chyba 5. 5, dobra. Czy to starczy? Nie, nie, na pewno nie starczy. 5, dobra, idealnie. A miałem chyba nawet tylko 5 skóry. Ta. O, jak ładnie. Nie mam diaksa. Nie mam diaksów, więc na razie... Ojoj. Więc na razie tutaj wsadzę żelazo. Że rzadkie rzeczy. Znaczy te takie surowce. To od razu to tam włożę. Tutaj węgiel. Dobra, tutaj. W sumie to włożę do skrzynki. Nie, jeszcze ten lapis. A nie, włożyłem go, dobra. Jezus Maria. Załamany jestem po prostu. Dobra, tutaj useless rzeczy. Na co mogę? Na drewno na pewno.
Kurwa, po prostu. Dużo straciłem. Bardzo dużo straciłem, bardzo tego żałuję i zaraz znowu dednę, bo tyle to jest mobów. Idę się przespać. A ty mi już nie przypominaj! I need to eat something. No co ty tu podchodzisz? Chlebuś. Dobra, osadziłem wokół tego. Bo taki był pomysł widzów, żeby tak nazwać tą rybkę. Co można by wsadzić tutaj? Żarcie! Dobra, tu będzie żarcie. Żegnaj, chlebuś. A tutaj co mogło być? Może tulsy, ale dobra, mniejsza o to. Co ja chciałem? A, trzcinę muszę posiadzić gdzieś. Widzów, widzów. Jezus Maria, ale was tutaj. Aż mi trochę ladży. No nie, to nie było dojrzałe.
Dobra. No to dobra, no to... O kurde, no... No co też bym tak chciał, żeby mnie oglądało milion widzów, ale... Może możliwe, że tak będzie, ale na pewno prędko tak nie będzie. Ale dobra, no to w takim razie... Twitcha jeszcze nie, znaczy live'a jeszcze nie kończę, ale odcinek jak najbardziej. Do zobaczenia, siemanko, w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!